Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej gry, nazywa się Soul Knight. Możliwe, że ją znacie, ale ja dzisiaj wam pokażę, to może być nowa seria. No, ja już ogólnie w to grałem sporo. No. Sobie zagram alchemista. Jeśli wam się spodoba, no to zostawcie łapka, łapkę w górę, suba i może dzwoneczek. Dobrze. No to lecimy. No to startujemy. Dobrze. Gra ogólnie niezbyt trudna, ale pod koniec jest straszna. No. Możecie napisać, co zjedliście na śniadanie, obiad. No i kurde, speedrun dwa. Mm. Gra jest o tym, że musisz przechodzić z fali na falę. W kolejnym, co kolejny mm, przejście poziomu jest coraz trudniej. I na piątym, piątej rundzie w danym, jakby, nie wiem, etapie jest boss. Na, na każdej mapie są różni bossowie. Okej. Okay. Słabe rzeczy.
No. No i tak więcej nie ma nic do gadania. No. Oczywiście nagrywam na podwórku, tak jest ekologicznie. I proszę, dajcie suba. Albo chociaż łapkę w górę. Pokażcie, że was na to stać. Że was stać na więcej niż tylko wyświetlenia. Jeżeli chcecie więcej odcinków, no to łapka, subik i może jakiś dzwoneczek. O nie! O, i on handluje takimi różnymi rzeczami, ale on to zabiera ci H P. I to jest właśnie najgorsze. Więc ja z niego rzadko korzystam. Dobrze. O! To jest dobre, polecam. Więcej życia to jest dobre.
Tu jest takie coś jak mana. Każda broń zabiera ilość jakąś many. Macie... O tutaj ci, tutaj się zmienia, to właśnie tutaj jest napisane, ile many to zabiera. To może wkurzać, ale no. Tak to jest. Jak nie macie many, to przechodzicie do walki wręcz. Na tym filmie pokażę wam. No. Dojdę do pierwszego bossa i na razie skończę. Są tutaj ludzie, których można wykupić, żeby wam pomagali jakby coś. Oczywiście za pieniądze. Nieprawdziwe oczywiście. Dobra, zrobię wam jeszcze. Zrobię bossa i kończymy. W prawym górnym rogu macie mapę. Skrzynki to albo sprzedawca, albo skrzynka, którą możecie otworzyć. W tym przypadku sprzedawca. Nie będę oglądać, żeby no, nie zajmować wam czasu. O, to jest z, z maną kryształ. Ja, mi akurat nie jest potrzebny w tym momencie. Właśnie o tutaj, w prawym górnym rogu macie ty. To znaczy, że to jest boss. Ja akurat zrobię bałwan, ale jeszcze na górze mam jedno pomieszczenie. Nie musicie oczywiście wchodzić do każdego pomieszczenia, ale zawsze dostajesz punkty, za które możesz kupować w sklepie, czyli takie pieniądze gierkowe.
I oczywiście możecie się cofać. W tym przypadku nie muszę się cofać, bo to miałem właśnie celu z maną, ale mam full manu. Więc jak uda nam się przejść bossa, no to kończymy, jak nie uda, to też. Jak się uda, to zaraz wchodzi kolejny odcinek, jak robię drugie, drugą część. Chociaż nie jest trudny, tylko to jest wkurzające, że zamraża. Dobrze. Jeżeli filmik wam się spodobał, to łapkę w górę albo w dół, jak wam się nie spodobał. No. No to do zobaczenia. Do kolejnego odcinka.